No to zaczynamy już trzeci wyjazd na szlaku 4x4 ze sklepem Opon. Dzisiaj jeździmy niedaleko, bo w sumie w okolicach Krakowa. Pogoda jest całkiem sympatyczna, bo jest nie za gorąco. Wczoraj coś pokropiło, więc myślę, że warunki będą lepsze, chociaż raczej łatwe, bo to taka trasa, powiedziałbym, suwowa. No i zobaczymy, co nas spotka. Myślę, że nic nadzwyczajnego, ale kto wie. To jest straszne, jak jednak budowlańcy potrafią zniszczyć dobrą drogę offroadową. To była taka przyjemna droga. Wcale nikomu nie przeszkadzała. Wjechał ciężki sprzęt, przeorał, zaorał i teraz już prawie nikt nie może przejechać poza terenówkami. A wcześniej każdy nawet osobówką dał radę przejechać. Także no oni też mogliby po sobie posprzątać. Stoimy teraz przed zjazdem na dół. To nie jest oczywiście nie wiadomo jaki zjazd, ale tutaj już można zastosować dobrą regułę. Bez względu na to, czy macie automat, czy manual. Wrzucacie sobie reduktor. Tylko oczywiście reduktor się lepiej zapina, jak się samochód delikatnie rusza. I wtedy, jeżeli macie zapięty reduktor, wbijecie sobie nawet na automacie jedynkę, zablokujecie. No w moim samochodzie jest tak, że on już od razu wyrywa do przodu, bo mam przełożenia zmienione. To praktycznie bez hamulca w tym momencie ja będę w stanie powolutku kontrolować. Jak sobie zobaczycie, nóżkę mam tu, tam się nic nie trzyma. Jedziemy taką prędkością, że jakbyś szedł, to nas wyprzedzisz. Ale to też jest związane z tym, że ja mam zmienione przełożenie na 488, ale to pokazuje, że automat też potrafi powolutku, bez żadnych problemów, nie tylko manuale, zjeżdżać na dół. O, tu nas po kolejkach troszkę przesunęło i samo jedzie. Jakby nic nie trzeba robić. Powiedziałbym nawet, że za wolno, no ale to już można sobie dostosować samemu. Polecam.
Jechaliśmy tą trasą miesiąc temu?
I potem ci offroadowcy tacy źli, bo rozjeżdżają i w ogóle co?
A potem na spacery nie ma gdzie łazić, bo jest zarośnięte.
No to ciekawe, jak w takich pokrzywach, gdzie generalnie może od prawej do lewej. Myślę, że niektóre trasy po prostu trzeba udrażniać. A jakby się łąka paliła i straż miała dojechać? A tu niestety wypalanie łąk przy Wiśle to jest taki standardzik.
No właśnie. Bo tutaj wszystko plastik, nie?
Coś tak.
A nie lepiej będzie tutaj za ten, za...
Nie, bo co masz sanki? No nie, bo wahacz masz najmniej do podniesienia, nie? Bo od razu ci koło całe idzie do góry.
Aha, no tak. No tak.
A nie macie high lifta z tą przejściówką na koło?
No mam na felgę, nie?
No, to byśmy wzięli, podnieślibyśmy felgę i wtedy sobie wsadzimy ten odpowiednio, bo będziemy potem kombinować, tego może braknąć.
No to będzie dobry. Musi odwracać.
Nie wiem, czy nie trzeba, a nie trzeba kombinerek.
Może ciężko chodzić.
No dobra, zakładaj.
O, idzie, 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 no. Przeszło.
Jest. Załóż tak na tym, żeby go zablokować.
Słaba jest
Dobra, zaraz to zdejmiemy oponę. Wjedziesz tam trochę, czy nie?
Może ta żaba już wiedzie pod ten wahacz.
A jeszcze troszeczkę.
Można naprawić,
Jeszcze dobra, na górze.
Troszeczkę. Rozpłaszczyło ją nieźle tutaj, nie? Dobra.
No spróbuj podjechać, bo zaraz będzie
Błotnik do wymiany.
No, poszerzenie.
Poczekaj. Tak może pójdzie, tak. Źle się ustawiłem.
No, ja chcę za
To.
No, tylko środek jak wejdzie. Wejdzie? Wyżej go musisz podnieść.
Aha.
Targaj go wyżej.
Wyżej go trzeba
Żaby się już nie dźwigniesz chyba.
Dużo wyżej.
Dużo.
Ty, no nie gadaj, że nie dźwigniesz wyżej.
Nie. Musiało być podłożone coś
Ale gnój.
pod ten.
Ale gnój.
To teraz dowaliliśmy.
O, ktoś tu zamieszkał. Wypadł.
W sumie nie ma za co podnieść innego.
No nie ma, bo tu jest...
To jest najniżej.
Starajcie się tym nie rzucać.
A ty trzymasz to
Ja trzymam, bo widzisz, zobacz jak jest podnośnik.
Bo jest podnośnik przykrzywiony.
Rozumiem.
Bo ta felga jest taka głęboka.
Nakrętki dajcie.
Coś w stylu nie mogę spać, bo trzymam szafę, tak?
Tak.
Dajcie jeszcze tamte, one gdzieś tam.
Są tam koło podnośnika.
Podnośnika.
Nakręć te trzy i będzie już na spokojnie. I wyjmiemy ten podnośnik najwyżej.
Nie, wkręcimy wszystkie na razie.
No, zespołowa robota. Ale znam wszystkich wulkanizatorów już w Niepołomicach. Byliśmy u gościa, który właśnie miał na podwórku dwie Toyoty.
Tak.
Patrol, tam chyba patrol stał. I mi mówi, że jakbyście rozwalili tą oponę i pokazuje na moją, to bym wam naprawił. Ale takiej się nie da.
Dobra, opuszczamy i dokręcamy.
Dobra.
Nie ma tego koło wyjęte. No dobra.
Uwaga tam.
Dobra, no. A teraz
A napompowaliście je?
Kurde, ale gość mówi...
Ono jest nawet wyważone.
Najlepsze było to, że przychodzę, mówię, chociaż tętka coś, mówi, panie, pokaż, i poszedł sprawdzić te. Powinny pasować, dobra.
Ale ty żeś sobie kupił czy pożyczył?
Za darmo dostałem. Dwie opony dostałem za darmo, tylko za przekładkę zapłaciłem.
No bo teraz 20 zł utylizacja.
<laughs> To nawet <laughs> on ci powinien dopłacić.
No. Powinien dopłacić. Kurde, to nie wiedziałem. <laughs>
A co gdybyś ty wkleił się na takim terenie swoim samochodem? Wtedy najlepiej użyć aplikacji Na Szlaku 4x4, która korzysta z facebookowej wklejki i pomoże Ci w szybki i prawidłowy sposób dodać wklejkę na grupę. Dodatkowo aplikacja powiadomi wszystkich, którzy znajdują się w okolicy i mogliby Ci pomóc. Sam możesz dostosować powiadomienia i informacje, które Cię interesują. Linki do aplikacji w opisie. Podobają Ci się nasze filmy? A może podoba Ci się nasza aplikacja? Subskrybuj nasz kanał, daj lajka. To motywuje nas do dalszej pracy.